Właśnie się zorientowałam, że nie włączyłam nagrywania. Tak. Dzień dobry moi kochani, witam się z Wami serdecznie. Otrzymałam paczkę od Cocolity i znajdowały się w tej paczuszce kosmetyki, które powstały przy współpracy Cocolity i Paese. To znaczy przy współpracy powstała paleta, pewnie już gdzieś ją na internecie widzieliście. I spójrzcie, jakie tu są kolorki. No po prostu cudo. Jedyne co, to ja już tu oczywiście, wiecie, paluchy wkładałam, to tu mamy toper. Tu jest tak piękny kolor, który od razu po otworzeniu palety rzucił mi się w oczy, ponieważ jest to taki subtelny łososik. Taki, wiecie, taki... Mm. I jakież było moje zdziwienie, jak ja sobie to zesłoczowałam i zobaczyłam, że to jest toper. W sensie takim, że to są, wiecie, takie drobineczki, takie... Eh. Ale to nic. Nie przekreślam absolutnie tej palety <laughs> ze względu na ten jeden cień. Wiecie, że ja mam na punkcie łososia pierdzielca i to takiego zdrowego. W związku z tym, no jak zobaczyłam, że to jednak nie jest łosoś, no to wiecie, że moje takie o, sięgnęło zenitu. Ale jak zaczęłam swatchować, to tutaj jest Elvish, Elwish, nie wiem jak to się czyta, w każdym razie zobaczcie, taki piękny cień. E, właśnie to jest taki typowy rose gold, czyli na różowej bazie złoty cień. Przepiękny, cudowny odcień. I drugi, który nazywa się Queen Bee, przepiękne złotko, no ale to, to jest po prostu sztosidło takie, bo to nie jest takie, wiecie co, takie złoto, złoto, ale to jest takie złoto na łososiowej bazie. Więc w tym momencie Paese, Cocolito macie wybaczone, <laughs> bo ten cień mnie bardzo satysfakcjonuje. No i cała reszta tych cieni jest po prostu mega. Ja już tutaj je dotykałam, wiecie, one są mega masełkowate. To ja Wam pokażę jeszcze, jak napigmentowane są maty. Oczywiście sobie tutaj prawie nie zostawiłam miejsca, no ale nic. Jest tutaj taki cień, który nazywa się Meadow, jakoś tak. I to jest taki fioletowo-różowy, przepiękny cień. Jest nektar, który jest takim zgaszonym łososiem. Jest safron, czy szafron, czy jakkolwiek bądź. I to jest taka neonowa lawenda.
No i zobaczmy sobie ten najciemniejszy misiowy cień. I tutaj zobaczmy sobie gdzieś te słocze. To tutaj mamy ten pierwszy, drugi. O, te, ten mało widać, bo on jest taki, wiecie, idealny do załamania. Tutaj mamy tą lawendkę i tu mamy ten misiowy. Także one tak wyglądają na słoczach, natomiast jak wiadomo, po słoczach nie oceniamy palety, chociaż na słoczach wyglądają bardzo obiecująco. Tak więc co, bez zbędnego gadania bierzemy się za robotę, nie? Bo to znowu będzie długi filmik i też zrobimy sobie osobne filmiki z testem palety do oczu i z testem podkładów, bo w tej paczuszce dostałam również podkłady, których jestem mega ciekawa, więc no cóż, bierzmy się za robotę. No dobrze, to ja się do Was przesuwam i zaczynamy. Zaczynamy totalnie standardowo od zmatowienia łuku brwiowego. Tutaj mamy bardzo ładny taki cień pod tytułem Wanilia. Nim sobie matowimy łuk brwiowy. Pędzelek to jest Hulu P trzydzieści, taki naprawdę spory, bardzo fajny do większych powierzchni, do większych powiek. I tutaj teraz wezmę sobie właśnie ten piękny nektar na czubeczek i budujemy załamanie. O, jaki ładny to jest kolor. Kolor jest przepiękny, bardzo ładnie daje się budować, bardzo ładnie się blenduje, także zero problemu. Teraz na Hulu P sześćdziesiąt sześć wezmę sobie tego cienia Meadow i będę pogłębiała załamanie, czyli mniejszym pędzelkiem już tylko w samo załamanie. I tak wiecie, odrobina na czubeczek. Ja wolę naprawdę kilkanaście nawet razy dołożyć, niż by miało być w jednym miejscu po prostu za dużo koloru, miałabym to rozcierać. Wolę robić to stopniowo. No zobaczcie, jaki piękny kolor powstaje. Hmm. Podobać mi się. Jak na razie te dwa, no trzy cienie spokojnie dają radę. Teraz taki płaski pędzeleczek z Bailey, najciemniejszy cień misiowy i budujemy sobie zewnętrzny kącik, czyli jedziemy po linii rzęs i przejeżdżamy tu w kierunku brwi pod kątem mniej więcej czterdziestu pięciu stopni. Mhm, ja Was zbliżę troszkę. I teraz wjeżdżamy sobie w załamanie, czyli tak jakby przedłużamy. Widzicie, tutaj załamuje mi się powieka, tak naturalnie. Chciałabym to załamanie tak sobie tutaj przedłużyć, żeby stworzyć złudzenie, że to moje oko jest większe. W ten sposób właśnie postępujemy z opadającymi powiekami i tak jak ja Wam zawsze powtarzam, Te wszystkie moje rady to nie jest złoty środek dla wszystkich. Jeżeli ktoś ma mega opadającą powiekę, taką, że wiecie, że w ogóle nic, nic nie widać, no to ja zdaję sobie sprawę z tego, że tutaj ciężko jest znaleźć mm, też to miejsce i tam też trzeba po prostu ponad to załamanie wyjechać, tylko pod troszeczkę innym kątem. No ale wiecie, ja Was nie znam, nie widzę i nie jestem w stanie jakby pokierować każdej osoby. Zasada jest taka, że chcemy zbudować złudzenie większego oka, w związku z tym, jak mamy to nasze naturalne załamanie, to ponad to załamanie musimy wyjść z cieniem i z cieniowaniem, ze względu na to, że wtedy to oko wydaje się być większe. O, widzicie? Tak, żeby było takie złudzenie, że ten mój kącik jest dużo wyżej. Tak, wiecie, liftingujemy, liftingujemy. I teraz ten taki trójkącik sobie tutaj wypełniamy. Hulu P sześćdziesiąt sześć i rozcieram tutaj te granice, bo tutaj żadnej granicy być nie może, bo nasze łosukaństwo optyczne nie będzie w ogóle miało racji bytu, po prostu będzie jakaś dziwna krecha, która nie wiadomo do czego służy i będzie się wydawało, że, że po prostu mamy niedorobiony makijaż. Więc delikatnie to rozcieramy. Ja pracuję tylko i wyłącznie tutaj, jak widzicie, na granicy tego cienia. I teraz rozdymiam sobie tutaj to, co mi powstało. No, ten ciemny cień jest bardzo ładnie napigmentowany. Jak widzicie, nie robi plam, pięknie się rozciera. No i oczywiście jaką techniką pracujemy? W klepingu. Wkleping i odrobina na czubeczek. To naprawdę są słowa klucz w każdym makijażu i stosując te dwie zasady, uwierzcie mi, że Wasz makijaż naprawdę będzie wyglądał zawsze cudownie. No, przepięknie się te cienie blendują. Zobaczcie, jedno w drugie się wtapia. Bardzo mi się to podoba. I powiem Wam szczerze, że mm, moim jakby pierwszym zamysłem było zrobienie dzisiaj makijażu techniką pomadki, czyli po prostu, że kładziemy pod spód pomadkę i dopiero na to cień. Natomiast doszłam do wniosku, że wtedy nie będę wiedziała do końca, czy aby na pewno te cienie są takiej intensywności, jakbym chciała, bo o jakości cieni mówi to, jak daje się z nimi pracować bez żadnych wspomagaczy, typu glitter primery, typu właśnie pomadki, kredki, cokolwiek, co by pozwalało na lepszą przyczepność.
A tutaj na, na powiece mam po prostu najnormalniej w świecie, jak zawsze, tylko korektor. No dobrze, to przyszedł czas na ten przepiękny cień, który się nazywa Elvish. Elvish, nie wiem, jakkolwiek bądź się nie czytało. Jest po prostu cudnym rose goldzikiem. I wklepię sobie w środek powieki, delikatnie nachodząc tutaj na ten brąz. No i teraz, słuchajcie, biorę sobie tego pięknego cienia, on się nazywa Queen Bee i kładę go tu kawałeczek dalej. O, piękny jest. Bo ten jakoś tak jest mało widoczny, tylko tak, jak odbija się od niego światło, jest pięknie. A w drugą stronę to on troszeczkę ginie, ale to ze względu na to, że on jest właśnie taki rose goldowy i ma mm, bazę podobną w kolorze do mojej powieki. I już, że tak powiem, chciałam na niego psioczyć, ale nie, nie, nie. To jest to, że on opalizuje. No ten Queen Bee jest cudowny. To ma być taki klasyczny, upiększający makijaż z lekką dozą koloru. Natomiast w samym wewnętrznym kąciku wyląduje również nowość od Paese i już Wam pokazuję, co to jest. Otóż Paese wypuściło Wonder Glow w trzech różnych odcieniach i tutaj mamy Stardust, tutaj mamy Body i tutaj mamy Sunrise. Są to trzy przepiękne odcienie o jakości Wonder Glow. A wiecie, że Wonder Glow to Wonder Glow i to jest jeden z najpiękniejszych rozświetlaczy, z jakimi miałam do czynienia. Także tutaj, wiecie, ściemy nie ma i ja sobie wezmę ten Stardust, on jest najjaśniejszy i włożę go tutaj w sam wewnętrzny kącik. Jak na razie wszystkie te produkty zachowują się po prostu świetnie. Jedyne co to tutaj mam takie za małe przejście o tu, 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 tu. Czegoś mi tam brakuje. I tak właśnie nie do końca z tego przejścia jestem zadowolona. No i tutaj mamy taki ciemny cień, ciemny cień, który ma drobinki w sobie. Powiem szczerze, że ja nie do końca rozumiem ideę właśnie takich ciemnych cieni z drobinkami, bo dla mnie ciemny cień to jest po to, żeby przyciemnić zewnętrzny kącik. I ja odrobinkę tego cienia właśnie nałożę tutaj w zewnętrznym kąciku. Znowu posłużę się tym pędzelkiem z Bailey i spójrzmy tutaj, czy można coś z nim wykombinować. Oj, wiecie co, on mi tutaj chyba plam narobił, albo teraz się światło dziwnie załamuje. No dobra, już doklepię z tej strony.
Nie, wracam do tego misiowego i spróbuję to przykryć. No i powiem Wam szczerze, że nie mam w tej palecie czegoś, czym bym mogła zrobić taki ładny, przejściowy cień tutaj pomiędzy. Wiecie, nie chcę wsadzać tego safrona, dlatego że to jest cień, który by pięknie wyglądał, ale tak, wiecie, solo. On ma być tym czystym takim kolorem. No nic, wezmę troszeczkę tego nektaru, ale on będzie jasny. I spróbuję go tu trochę wtłoczyć. Nie do końca to wygląda tak, jakbym chciała. Wiecie co, powiem szczerze, tu zamiast tego cienia, gdyby było na przykład takie głębokie bordo jakieś ładne, no to to już by bardziej mi zagrało. A no tego cienia powiem szczerze, że nie rozumiem. Tak jakoś nie mam na niego pomysłu, dlatego że położenie go w zewnętrznym kąciku powoduje to, że układając głowę pod różnymi kątami, różnie odbija się światło, zwłaszcza że ja tutaj mam taką żyłkę, która przechodzi i od razu wygląda to jak plama. Więc no dobrze, to może dla podbicia tego błysku tutaj jeszcze w wewnętrznym kąciku wezmę sobie troszkę tego topera. Mam nadzieję, że to coś jeszcze tutaj nam doda. No ale wiecie, toper to ja powinnam położyć właśnie jakiś klej do brokatu, coś. A ja nie lubię takich rzeczy używać, dlatego że przy bardziej takiej wiotkiej powiece bardzo często, jeżeli da się ociupinkę za dużo na przykład N Y X Glitter Primera, to robią się takie, wiecie, bardzo wyraźne zmarszczki na powiece, czego absolutnie żadna z nas nie chce. Oczywiście wiadomo, że jak macie tam, nie wiem, trzydzieści, trzydzieści pięć lat, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, to tego problemu mieć nie będziecie absolutnie. Natomiast już po czterdziestce, no to już do cieni trzeba podchodzić w taki odpowiedzialny sposób, bym powiedziała. Widzicie, ja tutaj nałożyłam sobie zupełnie niepotrzebnie, mnie podkusiło, że nałożyłam ten cień i teraz już tego ciemnobrązowego doklepać za bardzo nie mogę, bo się robią dziury. No dobrze, moi kochani, to górna powieka jest już skończona. Ja sobie jeszcze przyciemniłam linię rzęs, oczywiście moją ulubioną kredeczką z Eveline. I zanim jeszcze przeskoczę do tutorialu z makijażem twarzy, gdzie będę testowała najnowsze dzieci od Paese, w sensie podkłady od Paese, których jestem szalenie ciekawa, już się nie mogę doczekać, to słuchajcie, chcę wytuszować sobie rzęsy i mam tutaj jeszcze do wypróbowania od Eveline taki tusz i podobno, tak mówiłyście mi na live'ie, że jest genialny, więc już się też nie mogę doczekać i zobaczmy. O, on ma tutaj taką szczotę, taką bardzo, bardzo grubą i ma malusieńkie, cieniusieńkie, króciusieńkie włoski. Co z tego będzie? Zobaczmy. No zobaczmy, co on tutaj nam zrobi.
Nie, to wiecie co, to chyba nie jest tusz dla mnie. To chyba ten Varieté robi ładniejsze rzęsy. Tylko ten przynajmniej nie kuje, bo Varieté strasznie kuje mnie w powieki. No dobra, to jest pierwsza warstwa. A zobaczmy drugą. Wiecie, w razie czego, jak będzie coś nie halo, to ja sobie po prostu dokleję od dołu parę kępek. No wiecie co, on bardzo ładnie te rzęsy mi porozdzielał, ale nie zrobił mi takiego ładnego efektu jak ten Varieté. Także ja jednak skłaniam się ku Varieté. No i przy takim bałaganie chyba jednak muszę przykleić sobie sztuczne. No dobra, kochani, to słuchajcie, ja w takim razie przeskakuję do tutorialu twarzowego, przyklejam sobie kępki i zaraz do Was wracam. No dobrze, kochani, jestem z powrotem jednak z wykończoną twarzą, człowiek zupełnie inaczej wygląda. Przykleiłam również kilka kępek, bo jak widziałyście, no ten tusz się nie spisał, a moje rzęsy są w takim jakimś bałaganie, że naprawdę to źle wyglądało. No dobrze, bez gadania przechodzimy do wykończenia dolnej powieki. Zacznijmy sobie w sposób oczywisty, czyli żeby tutaj dokończyć tym ciemnym brązem to, co zaczęliśmy. A, i pędzeleczek O sto jedenaście od Glambrush, bardzo go lubię i często używam. No i oczywiście kusi mnie tutaj ten safron, ja wezmę sobie odrobinkę na czubeczek właśnie tego pędzla i zacznę wklepywać od tej strony. No, powiem Wam, że on ładnie wygląda, zobaczcie. Obawiałam się, jak będzie z jego intensywnością, ale z jego intensywnością jest całkiem spoko. Teraz mam ochotę jeszcze wziąć go trochę na linię wodną. Ja położę sobie jasną kredkę i na nią spróbuję przykleić delikatnie ten cień. Także kładę sobie kredkę na linię wodną i od razu na nią położę sobie ten cień. A w sam wewnętrzny kącik idzie odrobinka tego rozświetlacza Stardust. To teraz biorę jeszcze odrobinkę tego cienia Nektar i nim będę to wszystko rozdymiała do dołu. I łączyła w zewnętrznym kąciku.
I na usta użyję sobie takiej um, pomadeczki z Sephory, to jest numer zero pięć Fuksja. Ona jest taka półprzezroczysta, bardzo delikatna. I myślę, że tutaj się bardzo ładnie wpisze. Ona tak tylko delikatnie ożywi ten makijaż, ale nie będzie, wiecie, zbyt, zbyt nachalna, chociaż sobie myślę, że chyba sobie jeszcze obrysuję usta troszkę kredką. I to jest ta moja ulubiona kredeczka z Eveline numer osiemnaście. No dobrze, moi kochani, to makijaż w takim razie skończony. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Mi ten akcent kolorystyczny tutaj podoba się bardzo. Jestem zaskoczona tym, jak ładnie i jak tak intensywnie jest napigmentowany ten cień. Choć w opakowaniu wygląda oczywiście bardziej intensywnie, natomiast to są bardzo trudne kolory do uzyskania i tak uważam, że on wygląda po prostu pięknie. Makijaż wyszedł taki totalnie klasyczny. Co ja sądzę o tej paletce? No brakuje mi tutaj, sami widzieliście, koloru przejściowego i jak dla mnie, dla Tryfonki, to zamiast tutaj tego ciemnego, błyszczącego cienia, który, no tak jak mówię, nie bardzo rozumiem, dlatego że nałożony w zewnętrznym kąciku, przynajmniej u mnie, wygląda źle, robi plamy i zamiast tego topera nieszczęsnego, to powiem Wam szczerze, że ja bym tutaj wsadziła jakiś ym, piękny burgund, coś takiego, a zamiast tutaj nieszczęsnego tego topera można by było włożyć właśnie taki piękny, o zobaczcie, taki łososiowy po prostu cień, y, który by cudownie ożywił ten makijaż, pięknie pasował właśnie do tego fioletu. No i wiecie, morelki, łososie podobają się wszystkim, wszystkim pasują, a ten toper taki, nie wiem, nie znam się, nie umiem, nie lubię, nie umiem używać toperów. W sensie takim, że wiecie, no topery to tak jak Wam wspominałam, trzeba jednak użyć na jakąś tam bazę, a przy takich już bardziej eleganckich powiekach niestety bazy często robią kuku. No wiecie, ja patrzę z punktu widzenia tej osoby bardziej eleganckiej, dojrzałej. <laughs> No niemniej jednak ja rozumiem jakby zamysł, że to ma być coś takiego, co tylko zostanie tak delikatnie położone i ma się latem mienić, bo tak, tak sądzę, że taki zamysł był, natomiast zdecydowanie brakuje mi koloru przejściowego, którym można by było, wiecie, zbudować takie ładne przejście pomiędzy tym ciemnym a jakimś jaśniejszym cieniem, który daje się tutaj w wewnętrzny kącik. Także powiedzmy, że paletka na takie dobre cztery plus, w skali oczywiście pięciostopniowej, tak? <laughs> Bo ja jestem z pokolenia, gdzie było od dwójki do piątki. No, a nie od jedynki do szóstki.
I dla mnie to jest takie dobre cztery plus ze względu na to, że pigmentacja jest świetna, bardzo dobrze się z tymi cieniami pracuje, no a wiecie, preferencje kolorystyczne to jak kto lubi. Niemniej jednak uważam, że jest to paleta bardziej uzupełniająca niż samowystarczalna, właśnie przez to, że tego jednego przejściowego cienia mi brakuje. No ale to wiecie, to jestem ja, Tryfonka. Dobrze, kochani, jeżeli podobał Wam się ten filmik, bardzo Was proszę, zostawcie kciuki do góry, dlatego że jest to dla mnie olbrzymia motywacja do nagrywania kolejnych odcinków. Piszcie mi w komentarzach, czy coś z Paese macie, czy macie może już właśnie tą paletkę, czy się na nią czaicie, bo tak jak mówię, ta paleta jest godna zainteresowania. Preferencje kolorystyczne to to są, wiecie, moje preferencje kolorystyczne. Cała reszta jest naprawdę świetna, bo spójrzcie, jak pięknie tutaj wszystko to można wyblendować. Cienie łączą się ze sobą pięknie, pięknie się właśnie rozcierają. Ja osobiście uważam, że to jest bardzo, bardzo dobra paleta, ale nie samowystarczająca. Bo jeżeli mamy na przykład tą poprzednią Indian Summer, no to już mamy komplet. Dlatego, że właśnie w tamtej mamy taki piękny, z tego co pamiętam, taki właśnie bordowy cień, coś, czym można tutaj to przejście zbudować. No nic, moi kochani, ja Wam pięknie dziękuję za uwagę, przepięknie Wam dziękuję za to, że jesteście ze mną. Życzę Wam cudownego dnia, wieczoru, popołudnia, kiedykolwiek oglądacie ten film. No i oczywiście serdecznie Was zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Buziaki! Mua.